tvPodkarpacie.pl.
Temat sytuacji finansowej miasta Sanoka zdominował dyskusję podczas pierwszej konferencji prasowej zorganizowanej przez nowego burmistrza miasta Tadeusza Pióro. Przedstawiono obecną sytuację i wstępny program naprawczy. Zapraszamy do obejrzenia fragmentów konferencji.
Sytuacja finansowa miasta jest bardzo, bardzo, bardzo trudna. Obecnie miasto znalazło się w trudnej sytuacji. Analiza budżetu na 2015 rok, wskaźniki oceniające stan finansów gminy z roku na rok ulegały pogorszeniu. I zresztą powie to szerzej na ten temat pan skarbnik. Budżet na 2015 rok jest budżetem naprawdę najgorszym, jakie to miasto miało. Nie do końca dobrze zaplanowany i niewykonany po stronie dochodów budżet na rok 2014 spowodował olbrzymią dziurę niezapłaconych zobowiązań oraz na pewno przyczyni się do kolejnego spadku wskaźników budżetowych, ograniczających możliwość działania również w roku 2016. Sytuacja budżetu jest taka i stan budżetu jest taki, że gmina nie może podjąć żadnego kredytu w roku 2015, czyli to pokazuje tak naprawdę, jaka jest sytuacja finansowa. I to jest o tyle niedobrze, że tak naprawdę jesteśmy w przededniu perspektywy nowej finansowej, czyli generalnie od 2016 roku musimy mieć własne środki na własne dochody, ewentualnie mieć zdolność kredytową, kredyty brać na własne wkłady, żeby rzeczywiście startować o środki unijne. Pewnie gdzieś jakieś błędy zostały popełnione, zaciągnięte długi na złe inwestycje, niewykorzystanie szansy pozyskania środków unijnych, za nietrafione inwestycje, bo w tym względzie tutaj tak naprawdę poprzedni zarząd ma niezaprzeczalne osiągnięcia. Zresztą będziemy tutaj mówić za chwilę, pan wiceburmistrz będzie przedstawiał sytuację chociażby spółek, jaka jest sytuacja i jaki nadzór był miasta ze strony tutaj. W związku z tym to, co było powiedziane, wolą moją i wolą zarządu jest, aby uchwalić budżet na 2015 rok, ale żeby to dokonać i żeby próbować go bilansować i szukać pieniędzy chociażby już, żeby nie w ciągu roku szukamy pieniędzy chociażby na zobowiązania wymagalne, to musimy znaleźć tak naprawdę oszczędności i w tym momencie chcemy, będzie to niepopularna decyzja, ale jeżeli tego nie zrobimy, to jesteśmy zamknięci w 2006 roku na kredyty, następne również w wieloletnim planie finansowym i mamy świadomość w tym momencie, że miasto zamiast się rozwijać, miasto się będzie zamykać. W związku z tym musimy podjąć bardzo duże cięcia. Podejmujemy pracę nad własnym planem naprawczym, obejmującym wszystkie sfery działania miasta Sanok.
Proszę Państwa, sprawa spółek i nadzoru nad spółkami ze strony miasta, który jest jedynym właścicielem, wyszła przy okazji dwóch spraw. Jedno, że ostatnio wpłynął do pana burmistrza list otwarty numer 3, jednego z mieszkańców, który Co jakiś czas te listy otwarte kieruje. On został zamieszczony na jednym z portali. To jest prawie trzystronicowe zarzuty co do wysokości cen wody. I też przy okazji tego, że prokuratura rejonowa z Brzozowa zażądała od nas pewnych dokumentów w związku z prowadzonym postępowaniem ze zgłoszenia z jednego z radnych. I przy tej okazji okazało się, że ze strony miasta nie było praktycznie żadnego nadzoru nad spółkami. Nie było żadnych, nie było do tej pory, gromadzimy materiały podstawowe. Ani aktu przekształcenia, ani regulaminów. No być może, że akt przekształcenia gdzieś by się znalazł w biurze rady, bo jak to przekształcenie było dokonywane w latach gdzieś 97, prawdopodobnie jest. Ale nie ma też dokumentów innych takich jak regulaminy Rady Nadzorczej, wynagrodzenia, skład rady. To teraz była taka gonitwa i takie szukanie, nawet w terminie, jaki oczekiwała prokuratura, nie zdążyliśmy tego zrobić. I to świadczy o tym, że te ceny wody były praktycznie ze strony miasta niekontrolowane. Pan burmistrz zdecydował tutaj w uzgodnieniu już ze mną, że jeden z wydziałów będzie miał przepisany ten nadzór taki merytoryczny, bo wiadomo, że wszystkie dokumenty spółki powinny się znajdować w spółce. To nie jest tak, że wszędzie mogą one krążyć.
Szkoły i Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej to są bardzo duże punkty w naszym budżecie. Szkoły to 36 milionów, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej 17 milionów, więc bez mała 50% budżetu i tu bardzo dokładnie będziemy musieli przeprowadzić pewnego rodzaju analizy dotyczące wydatkowania tych środków w tak trudnej sytuacji finansowej, w jakiej znajduje się miasto. Więc proszę Państwa, może pierwsza z tych rzeczy to właśnie szkoły. Jesteśmy na etapie w chwili obecnej analizy kosztów administracji i obsługi placówek oświatowych. Mamy tą świadomość, że młodzieży w szkołach jest nieco mniej niż do tej pory było, natomiast administracja cały czas jest na tym samym poziomie, jak chodzi o ilość zatrudnionych osób i tą sytuację też będziemy dokładnie tutaj analizować. Jest to sprawa do takiej dłuższej analizy <clears throat> i temu w chwili obecnej bardzo dokładnie się przyglądamy. Druga rzecz to ta, która wyszła nam ostatnio tak jakby z marszu, o której Państwo wiecie i wszyscy wiedzą, bo szeroko już rozpisywały się media na ten temat. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej i wygrana przez Spółdzielnię Socjalną Elpida z Zagórza. Proszę Państwa, no my tutaj na tym etapie nie mogliśmy unieważnić przetargu.
W tych okolicznościach, jeśli będziemy mieli taką wiedzę, jeśli będą skargi, jeśli się dowiemy o tym, że chorzy pozostają bez opieki, to wtedy będziemy rozważać sytuację taką, że wypowiemy umowę tej firmie. Natomiast na chwilę obecną po prostu jest to sytuacja taka, jaka jest i po prostu musimy mieć jakieś wyraźne sygnały, że dzieje się coś nie tak, jak trzeba.
To, co było w takiej kampanii mówione, że mamy przygotowaną tereny, które właściwie możemy już prawie że uruchamiać pod strefę tam ekonomiczną, chociażby mielecką i tak dalej. No proszę Państwa, to wszystko jest nie tak, że w powijakach, tego w ogóle nie ma. Tak naprawdę jest teren przy ulicy Okulickiego proponowany jako poszerzenie specjalnej strefy ekonomicznej, obszar przemysłowy Sanok. Stanowi rzeczywiście znaczny obszar, bo to jest fajny obszar, 25 hektarów. Obecnie jest całkowicie nieuzbrojony. Jest własnością miasta, to prawda, ułatwia procedurę włączenia do strefy. Jednak, proszę Państwa, on jest w terenie górzystym. Czy widzieliście Państwo kiedyś strefę ekonomiczną, żeby ona była na górach? W związku z tym ten teren ma znaczne przewyższenia, co w dużym stopniu będzie utrudniać powstanie tej strefy.
Szerzej na temat konferencji w rozbiciu na poszczególne tematy już niebawem na naszym portalu.
tvPodkarpacie.pl.